Start!
Jesteśmy Archtrip, zarażeni podróżą. I jest to choroba w gruncie rzeczy nieuleczalna. Uciekamy od tego, co trzeba, na rzecz tego, co można. Żadnej presji. Podróżujemy w trójkę, ciesząc się nieskrępowaną wolnością. Nasze podróże nigdy nie były na koniec świata, raczej w głąb niego. Dla nas podróż sama w sobie jest nagrodą. Jesteśmy Marta i Boni.
Rafał i Matylda, nasza stara terenówka, dostosowana do naszych potrzeb, którą podróżujemy dalej i dalej i dalej.
Zapraszamy do naszego świata. Dzień dobry.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj spontanicznie nagrywamy ten podcast, bo mieliśmy pierwszy raz,
Od bardzo długiego czasu weekend w, w mieście, ponieważ z różnych powodów tak się stało, trudno powiedzieć, że postanowiliśmy, a po dobra, postanowiliśmy, niech to będzie, że z udziałem naszego planu, e, odpocząć troszeczkę od e, pozamiejskiego turlania się po bezdrożach w, w weekend. To wczoraj spotkaliśmy ze znajomymi, którzy kupili kłada i jeździliśmy na wrocławskim poligonie kładem.
no i tutaj nie można powiedzieć, że daleko odeszliśmy od krzaków.
<laughs> Dlatego też tak się śmieję. No ale cóż, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj w niedzielę postanowi-, postanowiliśmy wrócić do... zasmakować ponownie czegoś, co kiedyś robiliśmy nagminnie, czyli smakowanie miasta, wolnego czasu w mieście, weekendu w mieście.
Stwierdziliśmy, że dzisiaj spędzimy weekend z jedzeniem, winem i designem. Co jest bardzo fajne, już w samym, w samej idei. No i prawdę mówiąc, to by było na tyle. <laughs>
No, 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 chyba jest tak, że jesteśmy trochę niereformowalnymi e, krzakolubami albo wieśniako-tęskniaczami. Taki neologizm. No nie, to nie jest tak, ale w nawiązaniu trochę do tego, że poprzedni odcinek był o tym, o nieśpiesznym podróżowaniu i mikrowyprawach. Głównie chodziło o mikrowyprawach, gdzie pojechaliśmy sobie wzgórza niemczańskie, dokładnie, dokładnie rzecz ujmując niemczańsko-strzelińskie.
I tam spędziliśmy sobie weekend, my go troszeczkę przesunęliśmy.
I tam opowiadaliśmy Wam też, jakie zalety ma takie spędzanie czasu. I przyszło nam, tak, tak, przyszło nam jakby z automatu spędzić następny weekend we Wrocławiu, w mieście, które kochamy, znamy, że potrafi być naprawdę super.
Takie, takie mikropodróże, tak. Tak, tak, mów dalej.
<laughs> Potrafi być przyjazne dla, jego, dla swoich mieszkańców. Wiele się dzieje
No my kochamy Wrocław. To jest tak, że kochamy Wrocław przez dobre siedem czy osiem lat. W sumie żyliśmy zawodowo z, z naszej miłości do Wrocławia, bo ściąga...
i dzieliliśmy się nią.
To i dzieliliśmy, tak, ściągaliśmy tutaj ludzi, pozwoliliśmy im to zanocować, opowiadaliśmy, co jest fajnego. I, i tym. Natomiast no, chyba mamy już trochę przesyt, stąd, znaczy chyba, stąd ten nasz overlandingowy ciąg. Ale dobra, zrobiliśmy sobie przerwę i postanowiliśmy, dobra, odchamimy się trochę. Marta tak dzisiaj powiedziała, że się odchamimy.
No tak, no bo cały czas niby w cudzysłowie w krzakach.
No dokładnie, jak to z komarami, z robakami, z kleszczami, więc postanowiliśmy troszeczkę, a że zawodowo, no przynajmniej Marta z designem jest związana, więc fajnie, że w ten weekend było, nie wiem jak ta, dokładnie ta impreza się nazywała, design i...
Bulwary, designy i food.
Jakoś tak, no bez znaczenia, ale to bez znaczenia, bo i tak już nie zdążycie, e, więc, więc no ale w każdym razie postanowiliśmy, że pójdziemy zobaczyć coś fajnego e, i zjeść coś super, pobawić się po miejsku, tak trochę hipstersko.
Słuchajcie, no najwyżej wrzucimy tam. No nie zdążę.
I zapłaciliśmy trzydzieści pięć złotych za żabę.
Za pół żaby.
Tak, za pół żaby, dokładnie. Boni, jak ostatnio byliśmy w Lądku Zdrój, to takich żab nałapała pół wiadra.
I moglibyśmy naprawdę z tego zrobić niezłe risotto.
Tak.
Więc ze względu na to, że mamy jakby z pierwszej ręki porównanie, to powiem Wam, że troszeczkę nas to zabolało, że
Tu, wcho- tu wchodzimy trochę w wersję taką, nie wiem, czy taki cykl w ogóle nie, nie zrobić. Wiórka i Rafał narzekają.
no ale my nie narzekaliśmy.
No nie, ale, ale może tak zrobić, bo w czym rzecz? I teraz jakby wróć do tej swojej, do tej, do tej swojej myśli.
Rzecz w tym, że wiadomo, jesteśmy w mieście, dużym mieście, wychodzimy, chcemy coś zjeść na mieście, Chcemy się napić wina, wiemy, że to nie jest to, co my mamy wyzwanie, tanie wino, tylko po prostu sobie wychodzimy i każdy kieliszek wina to jest około piętnastu do dziewiętnastu złotych. I jakby z tym jesteśmy już oswojeni.
Tak, to, to trudno z tym walczyć, chociaż e, sami kupujemy wina znacznie taniej, jeżeli kupujemy je w większych ilościach, ale to jakby mniejsza, e, mniejsza z tym.
Jest trudno. Wiadomo, że na mieście, jeśli tak cały czas rozmawiamy w, ty, w tym wychodzeniu na zewnątrz, to zjedzenie w restauracji to też nie jest już pięć złotych, to też sobie zdajemy z tego sprawę.
Oczywiście, że tak, no to jest normalna rzecz. No, jeżeli chcesz, żeby ktoś coś dla ciebie zrobił, przygotował e, i zrobił to dobrze, wiadomo, że mu za to trzeba zapłacić. No to jest normalna, normalna rzecz. Na to,
Tak, poza tym jesz, przepraszam cię, w innym anturażu, jest to pewnego rodzaju celebracja i po prostu święto taka, taka odmiana. Oni, mówię tu o restauratorach, użyczają ci swojego wnętrza, które też przecież urządzili, ma swój klimat. No wiadomo,
no tak, no to wiadomo, są dla ciebie zawsze, kiedy tylko sobie ich zapragniesz, no to się wiąże z, z jakimś, z kosztami i wiadomo, że to znaczy zapłacić.
z kosztami.
Natomiast zróbmy małe zestawienie. Tydzień temu byliśmy w Krzaczorach. Dwa dni. Ile wydaliśmy na, e, przez te dwa dni?
Na jedzenie? Na jedzenie i picie.
No na, na jedzenie i picie, na życie. No, oczywiście na razie nie liczymy paliwa, ale na jedzenie i picie.
No to jakieś sto dwadzieścia złotych licząc e, karkuszkę, e, licząc e, dwie butelki wina, e, do tego e, chleb, masło, mleko, wszystko, warzywa, kawa, czyli po prostu regularnie śniadanie, obiad, kolacja, bo my nie, nie jadamy typowo kolacji albo obiadów, jak to zwał.
Warzywa, kiełbasę, no, no, no to dokładnie. Mhm. Obiadów. <laughs> Obiad, jak jemy obiad o kolację, to nie jemy albo obiadu, albo kolacji. W każdym razie jemy obiad o kolacji.
Tak, gdzieś trzeba by było liczyć, że około, no to chyba nawet trochę z naddatkiem.
No myślę, że z dodatkiem, ale
Myślę, że z naddatkiem. No to tak sto złotych wydaliśmy na dwa dni.
tak. A dzisiaj wydaliśmy sto pięćdziesiąt w półtorej godziny.
Tak, w półtorej godziny.
Wciąż nie liczymy paliwa, owszem, z Wrocławia mamy bliżej do Wrocławia niż z Wrocławia do Niemczy. No niemniej jednak.
Tak, niemniej jednak e, nie mieliśmy ze sobą e, czterech butelek wina, tylko wypiliśmy sobie raz, dwa, e, dwa, e, można powiedzieć, że kieliszki wina.
Mhm. Mhm.
Dwa kieliszki wina, do tego zjedliśmy pół żaby
I to rzeczywiste pół, bo to było tak od, w zasadzie, no, powiem tak, mniejsze pół.
Naprawdę pół.
<laughs> Ona była przecięta, no jak to, jak to żabie łódka, no była przecięta tutaj w, w poprzek, żeby ta górna część żaby jakoś się nie, nie straszyła. Czyli dostaliśmy bioderka i, i dwie girki. I rzeczywiście było zrobione fajnie pod względem obróbki termicznej. Natomiast i chyba, znaczy wiem na pewno, że e, chyba spanikowałem i odciąłem ten twój komentarz przy nagrywaniu, ale on taki <laughs> był.
Ojej.
Gdzieś tutaj wstawimy po tej czy po tej stronie, że no, jak kurczak.
No nie dało się niestety y, okłamywać samego siebie.
Bo my znamy, żabie udka dla nas nie są niczym, znaczy niczym nowym. No nie jemy tego codziennie, no ale tam e, robiliśmy, oho, przepraszam, robiliśmy e, risotto po wrocławsku, czyli z krasnoludkami, czy de facto z żabimi udkami.
Uważaj na mikrofon, proszę cię.
E, nie jest dla nas to nic obcego. Te żabia udka, które proponowano, bo fajne takie stoisko, super.
Kuchnia portugalska i ogrom smacznych rzeczy. Bierz.
Dobra. Eee...
Tylko musisz poczekać na panią.
No, dobra. To już my już wiemy chyba generalnie, co chcemy.
Także zapraszamy.
Tak, to będzie ten pastel de bacalhau, nie wiem, czy dobrze wymawiam. I jedna sztuka, bo będziemy testowo, tak? Risol z krewetką. Coś też jeszcze?
Musulito z kraba.
Musito z kraba.
Wie pani co, niech pani dołoży jednak e, pasztetu do bacalhau, jeszcze jedną. Wiem, że to później będzie, że ktoś będzie żałował, że nie.
No.
Z wołowiną?
Okej. I risol z wołowiną.
Okej.
To rozumiem, że te risol to są jakiś rodzaj pierożków w głębokim tłuszczu smażone, tak? Okej, dobra.
No. A ja jeszcze do tego chciałabym, żeby mi pani zaproponowała jakąś babeczkę, bo znam oczywiście tą, ale pomarańczowej babeczki to chyba nie znam. Tak? No to tą pomarańczową. Do tego w życiu jeszcze nie jadłam.
No, e, pastel de bacalhau e, sześć złotych.
Tak, i była smaczna, nikt tam na dorszu nie oszczędzał.
Nie oszczędzam na dorszu, nie oszczędzam na ziemniakach. Powiem tak, że ta jedna pasztejda de bacalhau e, miała większą wartość energetyczną niż prawdopodobnie e, trzy porcje e, tych żabich udek.
Ale y, dietetyk powiedziałby, że no, przepraszam bardzo, trzeba się po prostu ograniczać.
No tak, ale do połowy żaby.
<laughs> Dobrze, kochani, prawda jest taka, że poczuliśmy się troszeczkę oszukani. Klimat fajny, ale też przeliczyliśmy sobie, że jeżeli byśmy chcieli spędzać tak czas i uczestniczyć tak w takim życiu miasta, to musielibyśmy sto złotych zarabiać na godzinę. Wychodzilibyśmy wtedy na zero.
No wychodzilibyśmy na zero, znaczy generalnie, tak powiem, nasza stawka robocza jest trochę wyższa, ale za rzeczywiście przepracowaną godzinę, a nie za godzinę, która przepłynęła. A więc to jest też tak, że no wiadomo, że można zarabiać więcej, można zarabiać i sto osiemdziesiąt złotych za godzinę, ale nikt, nie, nikt pracujący w wolnym zawodzie nie robi tych godzin, nie wiem, dwadzieścia cztery w miesiącu, tak?
<laughs>
Znaczy no nikt, no może ci, którzy się koncentrują na jakimś mega komercjalizacji, tak, ale w wolnych zawodach to ma albo masz zlecenie, albo nie masz zlecenia, więc to też jest inaczej. I ja rozumiem, że, że ci ludzie, którzy się wystawiają, też mają takie, takie podejście, ale jak widać można.
Tak, patrząc na to, że obok zaraz po prostu byli ludzie, którzy po prostu za tego jednego pasztetu do bakalaru albo nawet za babeczkę pomarańczową chcieli sześć złotych.
Tak. Przy czym, i to jest ciekawe, jak byłaś potem pół żaby, to człowiek robił je na takiej samej kuchence, którą każdy overlander ma. I to jest bazowa. Znaczy ci bardziej rozbudowani z zabudowami, inne rzeczami, to już porzucili te rzeczy, ale my z taką jeździmy. Taka turystyczna.
Tak, taką malutka turystyczna na kadricz gazowy i po prostu pan tam sobie przygotowywał. Może zrobimy po prostu jeszcze program jakiś, jak yy, wykwintnie, ale prosto na kuchence turystycznej <laughs> i tanio zjeść.
Czy żyć? I, i tanio, to dokładnie. Tak, no ja myślę, że, że na pewno coś takiego zrobimy. E, czy życie miejskie jest e, do bani?
Nie jest do bani. To nie jest tak, że to życie miejskie po prostu odrzuca. To jest rodzaj bywania, odmiany. To jest możliwość inaczej spędzenia czasu, ale
No ale nam to nie bardzo pasuje.
no właśnie,
Słuchajcie, poza takimi rzeczami, które sobie teraz opowiadamy w, w ramach hobbystycznego podcastu, w jakiś sposób trochę zajmujemy się storytellingiem. I to jest klasyczny przykład tego, jak storytelling działa. Czyli, że to jest super imprezka. Tam akurat jest tak, że deweloper na tych bulwarach yy,
ma lokale użytkowe.
ma lokale użytkowe, które się nie sprzedały, albo jeszcze się nie, wy, nie, wyje, nie wynajęły, więc wszedł w, w kooperatywę z, z kimś, kto to organizował. Wpuścili do tych wolnych lokali różnych
Artystów, y, ludzi, którzy projektują ubrania, meble. Y, tam można było, było szkło znaleźć też.
jakieś dodatki, tak. Bardzo fajne zresztą.
Możemy Wam tutaj może pokażemy
Jakąś przebitkę wrzucić, no. E, więc jakby wykorzystują, deweloper ma swój cel do zrealizowania, e, ludzie żyjący w mieście mają e, potrzebę jakiegoś weekendowego się roz, rozładowania, e, a ktoś, kto komercjalizuje swoje pasje kulinarne, też ma jakiś, jakąś przestrzeń i to jest fajne. To jest bardzo fajne, my jesteśmy wielkimi zwolennikami tego, natomiast trochę nam to trudniej znieść od czasu, kiedy podróżujemy sobie w taki sposób, w jaki podróżujemy i wiemy, że bez tego storytellingu, który sobie trzeba samemu dobudować, możesz właśnie kupić ser u babki w, nie wiem, w Serbii, która opowiada ci o tym, jak ona to robi, jednocześnie czyszcząc paprykę, czy, czy też jak mieliśmy kiedyś na Świniobicie się wprosiliśmy trochę do, do, do czeskiej rodziny przypadkiem.
przypadkiem
To są inne historie. Obok jeszcze, zanim...
nie aż tak komercyjne.
Tak. Obok jeszcze jest notabene fantastyczne miejsce we Wrocławiu, Lobster się nazywa, tak? On tak się nazywają?
Tak, lobster.
Na, na księcia Witolda, absolutnie polecam. E, Tam jest, historia jest taka, albo koncepcja, to jest człowiek, nie wiem, czy Białorusin, czy Ukrainiec, chyba Białorusin, który przez jakiś czas żył na zachodzie Europy, w jakiejś południowej części i przeprowadził się do Wrocławia i tu mu brakowało dostępu do, do jakichś świeżych owoców morza. I on zrobił fantastyczny koncept. Ma w sumie niewielki lokal, takie bardziej bistro połączone ze sklepem, co we Francji na przykład funkcjonuje dość powszechnie. Możesz, na lodzie mają wyłożone te swoje produkty, możesz kupić ostrygi, inne owoce morza.
Surowe oczywiście, świeże, surowe.
Tak, świeże, na pewno masz absolutną pewność, że jest świeże. I obok jest człowiek z patelnią, który ci to może przyrządzić. Genialna rzecz.
Tak, i pewnie gdybyśmy zaczęli porównywać oczywiście do tego, że sami możemy coś tam zrobić, to oczywiście wyjdzie nam taniej robiąc samemu, ale jakby tą wartością dodaną jest jakby ten lokal, obsługa i to wszystko.
No, dla miejskich podróżników, eksploratorów miasta to to jest cudowne miejsce.
Dla...
I takich miejsc znajdziecie wiele we Wrocławiu.
Jest mnóstwo. To, to, absolutnie Wrocław jest przepełniony takimi miejscami.
Tak, kulinarnie naprawdę coraz bardziej się otwiera, coraz ciekawsze koncepty są co do jedzenia.
Ciekawszy jest.
Pamiętasz tą knajpkę z ramenem?
Tak.
Swoją drogą jestem ciekawa, jak oni sobie dają radę.
No, to, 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 to do sprawdzenia. Była cudowna rzecz wyłowiona, niestety się nie utrzymali.
Tak.
E, więc naprawdę miasta warto eksplorować pod tym względem i jest dużo do odkrycia. Z naszej perspektywy dzisiaj już, kiedy my e, czekamy tylko do momentu, kiedy możemy z miasta wyjechać, to e, no taki lobster, gdzie, uwaga, ostryga kosztuje dwadzieścia sześć złotych. Dobra, czy ona jest tam za sztukę?
Mówimy za sztukę.
Czy ona jest tam e, holenderska, czy jakaś tam, to już większego nie ma znaczenia, bo ja też mam czasem napady na ostrygi i
Ja nie jestem wielką fanką. Jeszcze nie pieczonych nie, nie jadłam.
no tak, to trzeba zrobić, być może zrobimy to w ten weekend. Natomiast no, ja po prostu jadę do Selgrosa, też mają tam świeże i żywe i kupuję w przedziale między cztery pięćdziesiąt a sześć pięćdziesiąt złotych za, za sztukę.
Tak. Reasumując, bo możemy oczywiście y, narzekać.
No ale to, ale to jest odcinek z narzekaniem.
<laughs> Tak, narzekać długo.
A jednocześnie z nie. No.
E, podróżowanie y, uważne, podróżowanie nieśpieszne, wyjeżdżanie tuż za próg e, ma tę przewagę nad y, jakby y, miejskim, y, nie urzędowaniem, bo to brzmi dziwnie, y, byciem, bywaniem, że jest ono po prostu tańsze.
Nieśpieszne. Staje się, tak. Natomiast ma minus taki, że jeżeli lubicie się fajnie ubierać, to wyjeżdż...
I lubicie, żeby też jakoś pokazywać się, bo to jest to,
to wyjeżdżanie, to... No tak, no ale mówię o tym, że jeżeli y, chcecie wyjeżdżać, znaczy jeżeli my zastanawiamy się od, nad wyjeżdżaniem w krzaki, to, y, to wszystkie ubrania mogą być fajne, ale prędzej czy później okaże się, że one mają być praktyczne i mają być cztery. Nie potrzebujecie szafy wielkiej.
co y, znowu dla nas jest atutem, dla niektórych jest po prostu czymś nie do pomyślenia.
Tak. Dla każdego coś dobrego. Można tak, można tak. Maść na szczury.
Także życzymy Wam udanych majów, udanej majówki, bo już niedługo i ciekawa jestem, jak będziecie spędzać czas, jak jeżeli macie ochotę napisać to w komentarzach. Zapraszamy.
Zapraszamy. Ja jeszcze tylko powiem jedną rzecz. Dla tych, którzy lubią podróżować w poszukiwaniu jedzenia. Nie byliśmy tam jeszcze, wybieramy się, ale jest takie miasto na Dolnym Śląsku, które się nazywa Jelcz. Jelcz-Laskowice dokładnie. Oni produkowali kiedyś tam, czy tam jest fabryka Jelcza, produkowali kiedyś autobusy, teraz produkują sprzęty e, militarne.
Przed tą fabryką stoi, stoi stary Jelcz autobus na licencji Berlieta e, i tam jest bar, w którym można zjeść kotlet schabowy. Więc jeżeli jesteście podróżnikami jedzeniowymi, to podeślijcie nam e, jakieś takie fajne lokalizacje miejskie, podmiejskie, ale takie, wiecie, nie, nie, nie chodzi o to, że to ma być gwiazdka Michelin, to takie bardziej w kategorii e, Bourdaina miejsc nieoczywistych, Anthony'ego Bourdaina. My byśmy chętnie przybrali, bo my naprawdę jesteśmy żarłaczami. I,
Jesteśmy żarłoczami i lubimy wino.
i lubimy wino, dokładnie, więc e, takie właśnie nietypowe, nie wiem, w Jelczu, w Oławie, w Pcimiu, gdziekolwiek. Zaproponujcie nam coś fajnego. My tam chętnie pojedziemy.
Do zobaczenia!
Cześć.